Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat. Ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem: odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, w kolejną niedzielę wielkanocną. Okres wielkanocny nabiera tempa. To jest taka ostatnia niedziela wielkanocna zwykła. Po tydzień później będziemy przeżywali już uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego, a jeszcze tydzień później zesłanie Ducha Świętego, a jeszcze tydzień później Trójcy Przenajświętszej. Koncentrujemy się jak zawsze na liturgii słowa tej niedzieli, która jest niedzielą zaraz po Niedzieli Dobrego Pasterza, 2 tygodnie po Niedzieli Dobrego Pasterza. Ja natomiast dzisiaj być może troszkę z zaskoczenia chcę zwrócić uwagę na te dwa pierwsze czytania, które wyjęto pierwsze Dziejów Apostolskich, a drugie z Apokalipsy Świętego Jana. Oczywiście jest też tak, że Ewangelia je rekapituluje, jak się mówi bardzo poważnie w języku egzegetycznym. Natomiast na czym polega rzecz Dziejów Apostolskich? To jest bardzo ważny moment w życiu młodego Kościoła.
Bo to święty Łukasz opisuje nam wydarzenie nazywane Soborem Jerozolimskim, pierwszym soborem w historii Kościoła w roku 50 po Chrystusie. Dlaczego ten sobór się odbywa? Bo to dochodzi do sporu między Pawłem i Piotrem. Ten spór jest rozstrzygany podczas tego soboru i o tym też święty Łukasz wspomina w tekście, który czytać będziemy, czy czytamy w czasie naszych atelier, a szczególnie w czasie mszy świętej. Najogólniej biorąc, spór dotyczył obrzezania pogan, którzy nawracali się na chrześcijaństwo, ponieważ Żydzi, którzy nawrócili się na chrześcijaństwo, byli przekonani, że należy przyjąć także wszystkie zasady Tory, Starego Testamentu i narzucali to innym, też Pawłowi. Piotr uległ tym namowom, doszło więc do sporu. Piotr uznał podobnie jak ci Żydzi, że poganie powinni być jeszcze obrzezywani. Paweł natomiast stwierdził, że jeśli tak ma być, to po co nowa wiara? To po co Ewangelia? Ewangelia mówi nam wprost, że zostajemy usprawiedliwiani nie przez wykonywanie czynności Starego Testamentu, Starego Prawa, ale Chrystus nas usprawiedliwia. To jest nasza droga, prawda i życie. Ten spór się dokonał i ten spór został rozstrzygnięty na korzyść Pawła i pogan. O co chodzi w tym wszystkim? Myślę, że tłumaczy nam troszkę tę historię Apokalipsa, gdzie święty Jan znowu na wyspie Patmos, tam gdzie otrzymuje objawienie, mówi wprost, że ludzie, którzy są w Kościele, stawiają akcenty na różne sprawy. Na przykład na mury Kościoła, na zewnętrzną twarz Kościoła, czy zewnętrzną szatę Kościoła. A i tak, mówi święty Jan, Pan Bóg świeci nad wszystkim. Jeśli komentujemy w ogóle tę niedzielę, to dotykamy bardzo, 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 bardzo ważnego problemu, który my w Gloriozie nazywamy w ten sposób. Pamiętacie kiedyś taki moment, kiedy stwierdziliśmy, że Glorioza sama w sobie nie ma zbyt wielu rzeczy materialnych. Nie mamy też kościołów tylko nam przypisanym, nie mamy centrów w postaci jakichś wielkich budynków, ponieważ my nie stawiamy domów, ale stawiamy ołtarze, tak to możemy nazwać. My w ewangelizacji nie stawiamy jakichś budynków w pierwszym rzędzie, czy jakichś miejsc w sensie materialnym, ale próbujemy budować wspólnoty, które są oddane wprost Chrystusowi, Trójcy Przenajświętszej. A zatem ważną rzeczą jest to, aby umieć w kontekście tego słowa także w sobie pomijać to, co jest jakimś skrupułem, jakimś nadmiernym przywiązaniem do rzeczy materialnych, czy do swojego zdania, aby móc oddawać całą przestrzeń Chrystusowi. My często mamy takie pokusy, jesteśmy ludźmi, to jest naturalne, żeby stawiać na swoim także w przestrzeni religijnej, także w przestrzeni wspólnotowej. Czasami bowiem jesteśmy tak rozgrzani w tym dialogu, czy w tej polemice nawet, że potrzebny jest swoisty sobór, który pomoże nam rozstrzygnąć problem, który w sobie nosimy. A zatem to, co jest istotne, to uznanie Jezusa jako Pana zmartwychwstałego, tego, który przynosi wszystko, daje nam wszystko, jest sam w sobie pełnią światła. Nie możemy więc rozmieniać siebie, czy swojego działania, swojej duchowości na drobne, czyli angażować się w rzeczy, które, czy w uliczki, chodzić w uliczki, które są może nie tyle ślepe, co prowadzą nie tam, gdzie trzeba. Musimy odnaleźć w swojej duchowości, w swojej tożsamości charyzmatu, każdy z nas z osobna, tą istotę działania. Tak jak święty Paweł i święty Piotr rozstrzygnęli ten spór na korzyść pogan. Często spory, schizmy, często rozłamy w Kościele brały się z tych prostych, czasami bardzo małych rzeczy. Nie będę oryginalny, kiedy powiem, że takie rozłamy mamy także dzisiaj, także w Polsce. Na szczęście nie we wspólnocie Gloriozy, ale w innych miejscach słyszycie o tym. Wszystko jest zawsze oparte o egoizm człowieka. Ja jestem najważniejszy i ja najlepiej wiem, co zaaplikować moim braciom w wierze, żeby zostali zbawieni. Otóż nie ja, tylko Jezus, nie ja, tylko Słowo Pana, nie ja, tylko w konsekwencji Kościół. A zatem, wracając do tego motywu z pierwszych moich słów, nie budujemy budynków, nie budujemy w sensie kościołów, w sensie czy domów w sensie materialnym. Stawiamy ołtarze Panu. A więc módlmy się tej niedzieli szczególnie o wolność serca. O wolność serca. Wiecie, na czym polega wolność serca u członka Gloriozy, w ogóle u chrześcijanina? Że jest tak zakochany w Chrystusie, tak zanurzony w Jego Słowie, w Eucharystii, w sakramentach, że nic mu nie przeszkadza. Przede wszystkim nie przeszkadza mi to, co jest we mnie pewnym skrupułem, pewnym moim egoizmem i nie przeszkadza mi również to, że ktoś inny nosi w sobie jakieś skrupuły i opiera się o jakąś formę egoizmu. Chodzi o arystokrację ducha. Styl życia gloriozy to jest także bycie tym, który jest arystokratą ducha, czyli tym, który pomija to, co jest niepotrzebne, pomija to, co jest zbędne, a to często staje się dla wielu najważniejsze. Po co pomija? Pomija po to, żeby być bliżej Pana, nasiąkać Jego miłością, Jego obrazem i tym obrazem potem ewangelizować, pozwalać innym nasiąkać przez siebie także naszym Panem. Wszystkie skrupuły na bok. To, co jest najważniejsze, to słowo, posłuszeństwo, oddanie i naprawdę, powtórzę to jeszcze raz, arystokracja ducha. Całkowicie oddaję swojego ducha Panu, a przez to oddaję ducha moim braciom, nie patrząc na szczegóły, czasami może komuś się wydają rzeczywiście jakieś słuszne, to są tylko szczegóły, które komplikują, rozbijają i czasami trzeba się zbierać, jak na Soborze Jerozolimskim dzisiaj w Dziejach Apostolskich z Piotrem i Pawłem. Odwagi zatem.
Niech to słowo, bo to słowo jest też szczególnie tak pomyślane w tę niedzielę, aby nas przygotować do wniebowstąpienia, a potem szczególnie to słowo ma nas przygotować do Pięćdziesiątnicy. Duch Święty owocnie wstępuje na kogoś, kto jest maksymalnie otwarty. Duch Święty wstępuje maksymalnie na kogoś, kto jest maksymalnie otwarty. Ja często słyszę, nawet z ust moich studentów, kleryków, że kiedy widzą ludzi gloriozy, mam na myśli takich dobrze ukształtowanych, ale każdego, to zawsze wyróżniamy się czymś szczególnym. Pytam, czym, diakonie? Jeden diakon mi ostatnio tak mówi. Totalną otwartością. Totalną otwartością. To nie jest totalna otwartość. To jest otwartość Ducha Świętego, który jest we mnie. Otwartość powoduje, że ludzie nam zaufają, pójdą i odkryją także w sobie życie z Bogiem. Odwagi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.